Cześć, dziś wam pokażę sztuczkę z kartami. Będzie nam potrzebna talia kart, dwadzieścia cztery karty bez powtórek. Mogą być to siód-, mogą to być takie karty jak na przykład siódemka pik czy siódemka serce. Ale nie może być na przykład siódemka serce i siódemka serce. Dobra. Na początku pokazujemy swojemu widzowi kartę. On sobie ją wybiera, ale nie może nam jej pokazać, ani powiedzieć. Po prostu powie. Natomiast ja teraz będę wiedział, jaką kartę będziemy mieli. Wybierzmy sobie na przykład, nie wiem, króla. Króla. No, zostawiamy ją tu. No. Oczywiście widz może inną kartę. Dobra. Teraz układamy to po cztery kubki po kolei, czyli raz, dwa, trzy, cztery. No i tak dalej. Teraz pokazujemy swojemu widzowi, czy tutaj jest karta. On mówi tylko tak lub nie. Tu akurat nie ma króla. A tutaj jest król, więc teraz te wszystkie trzy kubki, prócz tam gdzie jest król, nakładamy na siebie. A tą kubkę z królem kładziemy na, na te wszystkie kubki. Teraz układamy to samo, tylko że po trzy. Wa-, ważne jest, aby nie pomieszać ze sobą kart, wtedy nam sztuczka nie wyjdzie. Dobra. Tu jest akurat król. To nasz widz wtedy, jakby zobaczył tutaj kartę, to by powiedział tak. Teraz to robimy to samo, czyli te dwie kubki tam, gdzie nie ma króla, na siebie, a tą kubkę z królem kładziemy na to. No. Teraz robimy to samo, tylko po dwa. Oczywiście nasz widz pyta, czy tutaj, mówi, czy tu jest jego karta. O, tutaj jest akurat król. Więc kładziemy to tu. I teraz wybrana karta przez widza będzie... Yy, wybrana karta przez widza będzie dziewiątą od góry, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i dziewięć. To jest król.
No. Dziękuję za, za obejrzenie.